Siemanko. Tak idealnie się zjechaliśmy, nie?
No, dokładnie.
Kurde, ale ładny ten twój motocykl.
Dziękuję bardzo. No tutaj co do ustawień, ja tak jeżdżę na co dzień i się teraz uczę na gumę ustawiać i coraz lepiej wychodzi.
U- uczysz się, tak?
No, coraz lepiej to masz wheelie na zero, trakcję na jedynkę, bo ona się nie wcina w ogóle. Hamowanie silnikiem na dwójkę to jest takie samo jak w trybie Dynamic Pro, więc jest bardzo fajne i silnik na najwyższej, nie, reakcji.
Mhm. Aha.
No i A B S chyba jest na jedynce albo na dwójce, po tej glebie, no na dwójce. Po tej <laughs> glebie zmieniłem, bo po prostu mi, no uślizgło się koło na, na,
Mhm. Za dużo mu zostawiłeś tego, nie? Luzu, no taki bardziej torowy to był ten pewnie A B S, nie?
no, nie odbiło zawieszenie, po prostu był sztywny i od razu poszedł, nie?
Chociaż A B S na torze... A. Aha. O, już słychać, że strzela. I taka oto sytuacja, proszę Państwa. Jeżdżę sobie S tysiąc R dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kolega tutaj zabrał mojego streeta. O kurde, ale dym. No i co? No i sobie chwilę pojeździmy. Ja już tu widzę, że quick shifter to jednak w takich motocyklach to jest klasa. W ogóle bez najmniejszego szarpnięcia jadę pięć na godzinę, a quick shifter jak malowany. Dzięki. Jest to motocykl, który szczerze mówiąc, kurde, zawsze jakoś tak unikałem, ale to dlatego, że średnio mi się podobała lampa w tym poprzednim modelu. A ten znowu jakby wrócił do, do mojego, do mojej listy, bo no, podoba mi się ten motocykl z tą lampą. Wiem, że ci wszyscy, którzy, ludzie, którzy byli fanami tej wcześniejszej wersji, to teraz powiedzą, e, kurde, Chińczyk, wygląda Chińczyk. No nie, nie wygląda Chińczyk. Wygląda właśnie teraz to spójnie, mi się to podoba. Wcześniej ta, nie, ta, nie, ta, ta taka brak proporcji w tej lampie to tak średnio. A teraz znowu można powiedzieć, a jeździ streetem, nie? Takim zezolem. No ale street ma proporcje, tak to wszystko ma jakąś całość tworzy. A tam jakoś tak to dziwnie wyglądało. Ta lampa w ogóle była jakaś taka nieproporcjonalnie duża do reszty. Więc e, średnio mi się ten motocykl po prostu podobał. Natomiast ten mi się bardzo podoba. Tu teraz się uważam, bo to jest taka godzina, gdzie e, on ma wszystkie możliwe, całą tą technologię z B M W tutaj w tym motocyklu można znaleźć.
Więc jest to bardzo nowoczesny motocykl. Przyzwyczaić, bo trochę za wysoko dźwignia jest od zmiany biegów, tak na moje oko, dla mojego wzrostu. Troszkę bym ją obniżył. No heble to wiadomo, że są lepsze niż u mnie, no bo to u mnie te heble to taka słabizna, że tyle razy to powtarzałem, ale wiem, że to jest nudne. Więc tutaj te heble od razu jak się dotknie, to czuć, że tu jest inna, inna klasa. Yy, bardzo gładko chodzi ten silnik, taki jest, no taki, kurde, jak lubię, cztery cylindry. Przy przymykaniu gazu oczywiście trochę szarpie łańcuchem, czyli nie jest to do końca taka Suzukowo, Suzukowa yy, gładkość, ale za to to jest motocykl, który no zapierdala, tak? To ma ile? sto osiemdziesiąt koni? No dużo ma koni, sto siedemdziesiąt pięć chyba. Wibracje na dupie czuję teraz. Czyli wszystkie czterocylindrowce mają to do siebie, że jest jakieś miejsce, w którym silnik przekazuje wibracje i tutaj jest wibracja, <laughs> kurde, naprawdę na, czuję na końcu kości ogonowej, jak mi drży. I czuć na kolanach też, że, że, że ten motocykl się taki jest, no, drżący bardzo. I to tak dość znacznie drżący. Tego w Triumfie na przykład nie ma. Jadę na szóstym biegu. Rolgaz jest bardzo długi, więc tak mam rękę przesuniętą, że nie dałem mu tak ostro w palnik. A mimo wszystko przyspiesza jak zły. Yy, taki stabilny jest, od razu czuję, że jadę jak po szynach. To znowu jest różnica, bo Triumfem jak się jedzie, to jednak triumf, triumf jest leciutki, nie ma, yy, nie ma tego amortyzatora skrętu, a tutaj amor jest, aktywne zawieszenie, no więc on tym wygrywa, wiadomo, że to będzie odczuwalnie yy, lepsze to zawieszenie i to prowadzenie. Nie wiem jak ta szyba, o, szósty bieg, patrzcie. Siódemkę by się chciało wrzucić. O dziwo, nie czuję jakoś yy, wiatru na, na kasku.
Przyjemnie się jedzie. No w lusterkach tradycyjnie nic nie widać, o, <laughs> latają jak, jak wściekłe. E, tutaj Rafał mówił, że może być twardo. No na takiej drodze nie czuć, że on jest twardy. Jest okej. Pozycja jest, pozycja jest też taka pochylona jak na streetie. I, ale za to nogi są wyżej podkurczone mam, mam, mam no, po prostu bardziej podkurczone nogi niż na streetie. Ale fajnie się prowadzi, bo tak nie muszę się specjalnie skupiać tutaj na, na tym, czy mi tutaj lata, nie lata, kierownica, czy prawo, lewo, czy wiatr mnie zmuchnie. No i on jedzie tak właśnie stabilnie ten motocykl. B M W wygrywa z wszystkimi absolutnie czytelnością zegarów. To jest bajka. Czytelność zegarów to jest niedościgniona przez wielu producentów. O kurde, downshifter, jak to idzie. Fajnie kręci, oponka dobra, S dwadzieścia dwa. Tu jest gdzieś kowala miejscówka do nagrywek, ale to nie będę mu... Nie będę go dublował tu. Nie mam pozwolenia, więc... O kurde, ale ten quick shifter chodzi. <laughs> Ja się jaram tym, bo jednak to są takie rzeczy, które czuć różnicę, no, między, między moim motocyklem, między moim motocyklem a tymi właśnie, którymi jeżdżę ostatnimi czasy. To czuć różnicę w działaniu quick shiftera. A skrzynia biegów w Triumfie działa bardzo dobrze, bardzo precyzyjna, bardzo leciutko chodzi, więc ona jest ona jest bardzo dobra, ta skrzynia, więc to, to jest kwestia tego, tego quick shiftera uniwersalnego. Czuję teraz rzeczywiście, że jest taki przyklejony do drogi i że będzie trochę wierzgał na nierównościach. Mam ustawione Dynamic Pro mapę, no też i zawieszenie wtedy też się usztywnia. Na początku Rafał pokazywał, co tu jest ustawione. Ja tego nie zmieniam, bo to jest dla nic, do niczego potrzebne. Ważne, że jest pełna moc. Fajny, fajny. Szer- dość szeroki zbiornik jest, czyli to jest taki kolejny mały minusik, bo jednak yy, do, trzymam, dotykam zbiornik kolanami, więc nie, nie ma tragedii. To nie jest jakoś tak bardzo szeroko, ale też yy, znowu na korzyść Triumpha Streeta, no jest węższy ten zbiornik. Podobnie jest yy, w Ducati, w Street Fighterze też jest tak tutaj bardzo wąziutko. A to też sprawia takie uczucie, jakby się jechało mniejszym, lżejszym motocyklem. Jak się jednak tak nogi rozszerza, ma się wrażenie, że na takim bydlaku siedzi.
Tylko tu też, yy, w jakim to ja motocyklu mówiłem, że mam wrażenie, że jest taki długi ten roll gas? Chyba właśnie, chyba w Street Fighterze mówiłem, że taki długi jest ten roll gas. I tu też jest taki, mam wrażenie, że jest taki długi, albo ja po prostu... A, bo klamki są źle ustawione. Dobra, ja przez to, że mam klamki źle ustawione, to też mam rękę na manetce gazu nie w tym miejscu, w którym powinienem. To zaraz koledze pokażę, o co chodzi. Czyli jak trzymam tak rękę, no to jak dodaję gazu, to już muszę nadgarstkiem w dół, a jak mam, miałbym tak, to wtedy mam pełen ruch na, na manetce. Także ja bym te dźwignię obniżył. Dźwignię sprzęgła i dźwignię hamulca, bo już nawet czuję na nadgarstku, że tak super komfortowo nie jest. Jest ustawione hamowanie silnikiem na średni zakres, czyli to jest może to, co ja mówiłem, że tak trochę szarpie przy zamykaniu gazu, no pewnie dlatego, że jest to hamowanie silnikiem ustawione na taki dość spory zakres. No kurde! I teraz tak! Taki jest ten motocykl, ten układ wydechowy jest taki bardzo poprawny, no nic tutaj nie hałasuje, można jechać przez miasto, można wyjechać w nocy, nikt sąsiadów się nie obudzi, ale za to jak się zamyka gaz, to nawet na oryginalnym tłumiku to ładnie robi pyr, pyr, pyr. Dobra. Trzeba to trochę rozgonić to towarzystwo, bo przecież nie idzie jechać. Fajnie, fajnie, naprawdę tak z taką łatwością ten motocykl się prowadzi. Nie przeraża, przeraża dopiero jak się go odkręci wyżej, no to wtedy przeraża, bo prostuje ręce. Natomiast tak to takie jazdy w miarę dynamicznej to zupełnie się nie zastanawia, na, na którym jest biegu, ani nie, nic kompletnie go nie rusza. Także to jest taki właśnie, to jest taka cecha tych, tych mocnych czterocylindrowców, którą bardzo lubię. Bardzo dobrze trzyma siedzenie. Ja się jadę w dżinsach motocyklowych i kurde, powiem wam, że nie idzie się przesunąć na tym, na tej kanapie tak po prostu, żeby zmienić pozycję, co świadczy też o tym, że przy ostrzejszym przyspieszaniu dobrze ta kanapa trzyma, nie, nie jest śliska. Także dupa się wtedy nie przesuwa do tyłu. Ale nie wiem, czy ta pozycja nie jest jeszcze bardziej sportowa jak u mnie. Bo tutaj, żeby zobaczyć światła, to już w ogóle muszę tak wygiąć, że przypominam sobie, że krzywo spałem teraz.
No, ładnie jedzie, ładnie. Tylko jest, y, inaczej chodzi jak y, Z K na przykład, S X czy G S X S. Y, tutaj jest taki, ten dźwięk jest y, jakby więcej obrotów ten silnik dawał z siebie. Tak jakby wyższy, wy, no nie wiem jak to opisać, po prostu mam wrażenie, że bardziej wyje ten silnik od tych y, motocykli, które wspomniałem. I taki najprzyjemniejszy chyba dźwięk yy, czterocylindrowca właśnie w, w Suzuki. Podoba mi się ten zakres yy, i to przyspieszenie między trzy a cztery jest taki, kurde, tak przyjemnie. Taki nie sprawiający jakby takie wrażenie, jakby mu to kompletnie nie sprawiało trudności. Takie dmuchnięcie dosłownie, jakby dmuchnięcie zefirkiem w plecy dostawał. Dmuchnięcie zefirkiem, czyli jakby kowal za plecami takiego zefirka puścił. <laughs> Kowal to jest słońce narodu. On musi gdzieś tu być, bo słońce właśnie wyszło. Tutaj jedyne co w tym motocyklu bym zmienił, to tylko te ustawienia. Ustawienie dźwigni zmiany biegów, która jest za wysoko, delikatnie pod mój but, i za wysoko są dźwignie hamulca i sprzęgła. O, jak cudownie, jeszcze ta pogoda, dwadzieścia cztery stopnie, a dzisiaj mamy siedemnasty dzień października, także naprawdę ta, ten motocykl czekał, czekał na mnie razem z tą pogodą.
I jak?
No kurde, baja. Wcale nie jest, wiesz, na tym zawieszeniu jak ustawiłeś, to powiem ci, że całkiem komfortowo się jedzie. Nie, nie czuję żadnego dys...
No tak. Nie, nie wybija aż tak niesamowicie.
Nic, kompletnie.
Ale trzeba uważać, bo jak będzie ambitniejsza dziura, ale tak pod rząd, to można wyjść z siodła i iść w kukurydzę.
A. <laughs> No widzisz.
Można zwiedzać.
Można zwiedzać. Ale kurde, wygląda jak milion dolarów, nie? Przez tą nową lampę. Kurde, podoba mi się z tą nową lampą. Zamontowałem drugą kamerę i nagrywam dźwięk.
Ale mi świeci w gały słońce, kurde. Fajnie skręca. No dobra, panie, trzeba pana tutaj zlikwidować. Kurde, taki fajny zakręt i się niestety ciężarówka pojawiła. Zakręt, który pokonał niejednego <laughs> tutaj na tej kociołkowej górce. To było piękne. O, cześć. To było piękne.
I co?
Kamera jeszcze wisi?
Jest.
<laughs> Super, dziękuję ci za tą możliwość.
Co, już po wszystkiemu, czy co?
O, tak. To było piękne.
I co?
No dobra, dziękuję za uwagę. Jeszcze raz dzięki, Rafał, że mogłem polatać S-ką tysiąc R.